Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana lewego reflektora z lampą w Seat Ibiza cztery z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące czternastego wymaga dokładności i przygotowania. Najpierw upewnij się, że masz odpowiednią część zgodną z Twoim modelem. W sklepie online łatwo sprawdzisz kompatybilność, wpisując numer V I N lub model. Aby zacząć, przygotuj podstawowe narzędzia. Śrubokręt krzyżakowy, płaski oraz może klucz do rozkręcania elementów plastikowych. Rozpocznij od usunięcia plastikowej osłony przedniej, która zazwyczaj jest trzymana przez kilka zacisków. Następnie odłącz przewody elektryczne od lampy, wyciągając kable z korkami. Uważaj na niezbyt mocne wyciąganie, by nie uszkodzić przewodów. Gdy lampę usuniesz, porównaj ją z nową, aby upewnić się, że model jest identyczny. Podczas montażu nowej części zwróć uwagę na kierunek montażu. Niektóre reflektory mają specyficzne otwory dopasowane do podwozia. Po zamontowaniu osłony sprawdź działanie diod i świateł, włączając zapłon. Jeśli wszystko działa, zaszykuj elementy i czystością. Jeśli nie jesteś pewien kroku, zawsze lepiej skonsultuj się z instrukcją producenta. Gdzie kupić? Szukaj ofert w zaufanych hurtowniach online, które oferują części z opisami technicznymi i szybką wysyłką. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.